Hej, z tej strony r4ven, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie omówimy sobie najnowszą wersję testową Dead by Daylight udostępnioną dla graczy, czyli PTB 5.7.0. A uwierzcie mi, jest o czym opowiadać. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwszą i chyba najważniejszą zmianą, jaką wprowadzono w PTB 5.7.0 jest rework oraz przywrócenie mapy Lumpkin Lane, Haddonfield. Jest to mapa, która została dodana do gry wraz z pierwszym licencyjnym DLC Halloween Chapter i z początku była ona bardzo OP. Mapa ta była wielka, miała wiele domów, do których można było wejść oraz struktury bardzo nieprzyjazne killerowi, takie jak chyba najbardziej znany House of Pain czy House of Fun, jak kto woli. Dodatkowo mapa ta była bardzo uboga kolorystycznie, bo prawie całkowicie dominował na niej kolor niebieski. Natomiast na obecnym PTB Haddonfield prezentuje się następująco. Lumpkin Lane otrzymało wiele nowych tekstur, efektów dźwiękowych, zreworkowane struktury oraz generalnie zostało zbalansowane. Mapa jest teraz znacznie ciemniejsza niż przedtem, co nadaje jej przerażającego, horrorowego klimatu. Będąc na zewnątrz, możemy usłyszeć dźwięki świerszczy. Wewnątrz struktur natomiast skrzypiące deski oraz meble. Zarówno wnętrze, jak i zewnętrzne części mapy zyskały nowe detale. W domach można znaleźć pełne umeblowanie pomieszczeń, stoły, blaty, a nawet obrazy na ścianach. Na zewnątrz zaś znajduje się wiele struktur, które nadają temu miejscu charakteru, jak na przykład ogródki, parki czy place zabaw. Od teraz na głównej ulicy znajduje się więcej samochodów, a przy niektórych respią się palety. Jeśli chodzi o domy, to na mapie można spotkać ich 5 rodzajów, a respią się one zawsze w losowym układzie. Są to biały dom z balkonem, żółty dom, do którego nie mamy dostępu, niebieski dom z dziurą w suficie, ten zwiedzamy aktualnie, House of Pain oraz dom Myersa, czy też Main. Tak jak wcześniej wspomniałem, mapa jest znacznie ciemniejsza niż była przedtem, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Każdy dom posiada kilka niewielkich oświetleń, które szczerze mówiąc niewiele dają. Może to być niewielkim utrudnieniem dla obu stron, no chyba że gracie blendetką, to wtedy mapa jest po waszej stronie. A zresztą zobaczcie sami. Zagrajmy teraz w grę Znajdź blendetkę. Ja przejdę się killerem po House of Pain, a wy, drodzy widzowie, postarajcie się znaleźć surwa. Czas, start.
Jeśli ją znaleźliście, to dajcie znać w komentarzu, a my lecimy dalej. Jako że na Haddonfield nie znajdziecie chaty zabójcy, to piwnica ma tylko jedno miejsce, aby się pojawić, a jest nim Main, czyli dom Myersa. Jest on oznaczony dynią przy drzwiach frontowych oraz posiada charakterystyczne tylne wejście. No i tak w zasadzie prezentuje się nowy Lumpkin Lane. Osobiście uważam, że mapa zyskała znacznie więcej uroku oraz bardziej wpasowuje się w klimat Dead by Daylight. Jak dla mnie, mapa zasługuje na mocne 9 na 10. Kolejne duże zmiany, które nastąpiły w Dead by Daylight, dotyczą dwóch zabójców, Legiona oraz Ghostface'a. Oboje otrzymali potężne zmiany w dodatkach do mocy i w większości teraz działają one kompletnie inaczej. Teraz pokrótce przedstawię wam wszystkie zmienione dodatki. Jeśli chodzi o Ghostface'a, są to Chili. Skraca czas potrzebny na oznaczenie ocalałego o 20%. Zapałki z Wallace. Skracają czas ładowania nocnego całunu o 6 sekund. Wycinki z gazet. Zwiększają prędkość ruchu podczas śledzenia o 40%. Tania woda kolońska. Skraca czas trwania oznaczenia o 10 sekund. Paski zatrzaskowe. Nocny całun pozostaje aktywny po nieudanym podstawowym ataku. Oznaczona mapa. Wydłuża czas trwania instynktu zabójcy po ujawnieniu o 2 sekundy. Obiektyw teleskopowy. Ocalały, który ujawni Ghostface'a, otrzymuje trwający 60 sekund efekt nieświadomy. Książka adresowa Olsena. Oznaczeni ocalali ujawniają swoje aury na 5 sekund, gdy wykonują szybkie akcje. Dziennik Olsena. Na oznaczonego ocalałego nakładany jest efekt nieświadomy do chwili wygaśnięcia oznaczenia. Trwałe perfumy. Ujawnienie Ghostface'a przez ocalałych zawieszonych na haku wymaga 3 sekund. Skórzana etui na nóż. Zwiększa prędkość ruchu podczas kucania o 10%. Portfel Olsena. Zniszczenie palety lub ściany natychmiast ładuje nocny całun. Obgryziony długopis. Ujawnienie Ghostface'a przez ocalałych w stanie agonii wymaga 3 sekund. Klamra do paska z nożem. Zmniejsza zasięg terroru podczas kucania o 8 metrów. Szczegółowa rutyna ofiary. Na oznaczonego ocalałego nakładany jest efekt wyczerpany trwający 5 sekund. Monokular noktowizyjny. Ocalały, który ujawni Ghostface'a, otrzymuje trwający 5 sekund efekt wyczerpany.
Etui na nóż przyczepiany do nogi. Po oznaczeniu ocalałego Ghostface zyskuje 10% premii do prędkości ruchu na 5 sekund. Ghostface na taśmie. Powalenie ocalałego oznaczonego nocnym całunem natychmiastowo odnawia moc. Zewnętrzna kamera bezpieczeństwa. Powalenie ocalałego oznaczonego nocnym całunem ujawnia aurę wszystkich ocalałych na 7 sekund. A teraz zmienione dodatki Legiona. Przypinka z uśmiechem. Ocalali, którzy uleczą głębokie rany, otrzymają efekt oślepienia na 60 sekund. Porysowana linijka skraca czas potrzebny na naładowanie dzikiego szału o 5 sekund. Lista łobuzerstw wydłuża czas trwania dzikiego szału o 2 sekundy. Bransoletka przyjaźni wydłuża czas działania skoków podczas dzikiego szału o 0,3 sekundy. Zniszczona przypinka z uśmiechem. Ocalali, którzy uleczą głębokie rany, otrzymują efekt zmasakrowany. Tabletki na koncentrację zmniejszają prędkość ruchu Legiona w dzikim szale do 4,6 m na sekundę, wydłużają jego czas działania o 10 sekund oraz dają dodatkowe punkty za trafienie ocalałych mocą. Szkic muralu zwiększa bonus do szybkości przy każdym trafieniu podczas trwania dzikiego szału o 0,3 m na sekundę. Składanka Julii. Niszczenie ścian w dzikim szale jest szybsze o 30% oraz zatrzymuje chwilowo wskaźnik mocy. Grawerowana linijka. Ocalali, którzy uleczą głębokie rany, otrzymują efekt nieświadomy na 60 sekund. Składanka Suzy. Zwiększa zasięg wykrywania instynktu zabójcy o 20 metrów. Składanka Joeya. Ocalali, którzy wyleczą głębokie rany, otrzymują efekt krwotok do chwili pełnego wyleczenia. Skradziony szkicownik. Ustawia redukcję wskaźnika mocy trafień podstawowymi atakami na 2,5 sekundy. Przypinka Legionu. Ocalali, którzy uleczą głębokie rany, otrzymują efekt okaleczony na 60 sekund. Składanka Franka. Uszkodzenie generatorów w dzikim szale jest szybsze o 20% oraz zatrzymuje chwilowo wskaźnik mocy. Przyjaciele na zawsze. W skrócie pozwala zdobywać żetony za trafienie ocalałych mocą, a po zdobyciu 30 żetonów zwiększa prędkość ruchu Legiona o 4%, gdy bramy są zasilone. Brudne ostrze. Wydłuża czas potrzebny ocalałym na wyleczenie o 4 sekundy. Opalizujący guzik. Przeskok przez paletę w dzikim szale natychmiastowo ją niszczy. Dymiąca składanka pozwala określić postęp naprawy generatora w dzikim szale oraz sprawia, że nienaprawione generatory tracą postęp naprawy. No i to tyle w kwestii większych zmian nadchodzących wraz z włączeniem PTB do pełnej gry. Pozostało nam jeszcze kilka pomniejszych zmian, które omówię w tym momencie. Obaj zabójcy, których wcześniej wspomniałem, dostali buffa dla swoich mocy. Nie zagłębiając się już w szczegóły, Ghostface dostał zwiększenie czasu trwania oznaczenia z 45 sekund na 60 sekund, dzięki czemu ma więcej czasu na pościg za narażonym ocalałym.
Legion natomiast po trafieniu czterech ocalałych w dzikim szale, atakując po raz piąty dowolnego ocalałego, może natychmiast wprowadzić go w stan agonii. Dzięki temu jego moc będzie nieco bardziej użyteczna w pościgach. Zmieniono perka Sloppy Butcher. Od teraz sprawia on, że ocalali z efektem zmasakrowany będą tracić postęp leczenia, gdy nie będą się leczyć. Każda składanka, jakiej użyjemy podczas gry Legionem, zmieni w lekkim stopniu jego Chase Music. Tutaj macie kilka przykładów. No i to tyle w kwestii dzisiejszego przeglądu PTB. Jeżeli coś pominąłem, bądź niewystarczająco rozwinąłem, to dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu czegoś po sobie. Jeszcze raz, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.